Siemanko, witajcie w naszej najnowszej serii Ratujemy Klasyka, bo my to nie tylko superkary i nowe samochody, które cały czas u nas widzicie, bo również jestem pasjonatem klasyków, sam posiadam dwa. Także jeżeli posiadasz klasyka, chcesz z nim coś zrobić, przygotować go do sezonu, bądź też do sprzedaży, jesteśmy w stanie z nimi zrobić totalnie wszystko na najwyższym poziomie. Doświadczenie, które nabrałem przy superkarach i samochodach niejednokrotnie wartości piętnastu milionów złotych, przenoszę na samochody klasyczne, gdzie jestem w stanie osiągnąć niebagatelne i bardzo dobre e, rezultaty. Bardzo dobrym przykładem będzie nawet Rolls-Royce, którego już zobaczycie w pierwszym odcinku z serii Ratujemy Klasyka, gdzie efekt przed i po jest tak zdumiewający, że przerósł tak naprawdę nawet moje oczekiwania. Czego dowiecie się w tej naszej najnowszej serii? Jak szlifujemy karoserię, jak polerujemy te samochody, jakie efekty uzyskujemy w trakcie polerowania chromów, co robimy z wnętrzem, jak przeprowadzamy renowację tapicerki skórzanej, jak malujemy taką tapicerkę. No tak naprawdę zobaczycie każdy etap, z jakim podchodzimy do klasyków. Osiągamy najlepsze wyniki z klasykami, także stay tuned, zobacz, co jesteśmy w stanie ty-, z tymi samochodami zrobić. No i widzimy się już w następnym odcinku. Więc jeżeli chcesz ogarnąć swojego klasyka, zgłoś się do mnie, Fenix Detailing. Moja siedziba jest w Starym Sączu, także łap za telefon, nie czekaj, rezerwuj termin. No i co? Do zobaczenia u mnie na miejscu.